Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku w kolejnym z Fortnite'a. Odpalam sobie od razu już gierkę. Słuchajcie, yy, była aktualizacja jakaś, nie wiem, czy coś nowego dodali, czy nie, zaraz zobaczymy. Natomiast na pewno mam tu do zrobienia jakieś zadania. O, tutaj jakąś naklejkę mam nową. A, takie sobie. W sumie tu z jakiegoś anime chyba widzę jest. Czy tu coś jest? <laughs> To w ogóle jest takie kolorowe. E, banana nie lubię. To było ładne. Godzilla jest ok w sumie, także niech będzie Godzilla. Szkoda, że już Godzillą nie można sobie pograć trochę. Przydałoby się, że tak powiem, wbić jakiś poziom. Ale niedużo mi zostało, także będę miał pewnie jakieś nagrody. Okej. Matko, co ja mam za kilof jakiś? What? Co ja wziąłem? No dobra, niechcący. Mam jeden wielki młot. No, nawet nieźle bije. Zresztą moje mieczyki mi się bardziej podobają. Co mamy za misję? Zbierz sztabki, kup przedmiot na czarnym rynku, okej. Dobra, gdzie będziemy lecieć? Słuchajcie, tu mamy, tak? Tu nie lecę, bo mnie zaraz rozwalą. Koszmarne kontenery. E, szczere złote szyby, baza banitów. O, może tu polecimy. Spróbujemy. Podziękowałem, podziękowałem. Właśnie, słuchajcie, fajne, że to na jednej z ostatnich aktualizacji dodali to, że można sobie zrobić, yy, wylistować te zadania. Tak jak widzicie w lewym górnym rogu mam zadania, które, że tak powiem, dodałem sobie do śledzenia. Wcześniej można było mieć tylko jedno zadanie, a teraz chyba całą listę można mieć. Dobra, nie, tak, tak, lecimy. Naładujmy sobie tarczę w międzyczasie. sześćset metrów. Kupić muszę przedmiot na czarnym rynku, podziękować i zebrać sztabki z safe lub kas. Ok. Um, to najpierw bym było fajnie, gdybym wydał jakąś kasę. Mam strasznie dużo złota. O, tu jest coś. Czy ja mogę tu wylądować? Tu ktoś przede mną jest. O, nawet nie tylko przede mną. I przede mną, i za mną. Tu będzie się sieczka. Weźmy tę tarczę, przyda się. Tam jest sonar. Dobra, udało mi się go załatwić. Czy on coś miał fajnego? Miał snajperkę, słuchajcie. I tarczę.
Czy mogę zmienić sobie tą broń? Amunicja. Pistolet. Karabin. Jest ammo. Są skrzynki, dobra. Mam... Pokazuje mi, gdzie są skrzynie. I to niebieska tu jest. Uuu, to bierzemy koniecznie. Co tu będzie ciekawego, słuchajcie. Rękawice mo... O, Sub-Zero mam. No, w sumie nie chciałem tej... To jest... To jest przegięta broń, powiem wam. O, wziąłem koronę, rozwaliłem go. O kurtka. No tego się nie spodziewałem. Chciałem, mogłem go od razu walić z tego, z... Hot tubka, hot tubka, czy tu mi się coś ładuje? Nie. Szkoda. Sub-Zero i mam koronę. No nie wiem, nie wiem, czy to dobry <laughs> pomysł, że mam koronę, bo zaraz coś do mnie przyjdzie. Termit jest. Tarczę by się przydała jakaś. Termit znowu jest. No dobra. Jeszcze tu jest jeden. O, jaka fajna ściana, słuchajcie. Tu jest pokoik, a w pokoiku co my tu mamy? Karabin, napastnik. Dobra, zamienię. Amunicja by się przydała. Dobra, zaraz tu będzie ten. Idę, idę tutaj do tej postaci. Będę mógł od niej kupić coś na pewno. Valentina, co tam masz? Mamy skrzynkę. Snajperka. Ale snajperkę mam, mam dobrą snajperkę. A czekaj, czekaj, ale to zamienię sobie, dobra. To jest to samo w sumie. Co my tu mamy jeszcze? Czy mamy coś tutaj chodzi? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Zgubiłem to mocno, nawet jej nie widziałem. A tu jest. Okej. Okej. Sub-Zero jest dobre.
A, rozwali mnie. No, ale mnie rozwalił. Ale się dałem. A tu był jeszcze jeden. No dobra, słuchajcie, ale potyczka myślę fajna, bo rozwalałem tych, a mogłem w sumie rozwalić tego gościa. To dobrze mnie, o tu ma, tą, miał tą broń taką energetyczną. No i rozwali kolejnego, czy zginie? Nie. Ale ma fajnego skina takiego kolorowego. No nie, rozwalił kolejnego. No to gracz widzę tutaj fajnego ma skinka. Widać, że gra, bo już to jest skinek z tego karnetu. Weźmy sobie koronę, czy nie weźmie? Nie wiadomo. Dobra. Polecę jeszcze jedną na pewno. Po ostatnim odcinku, no to teraz i tak nieźle, że tak powiem, mi się udało. Przeżyłem dużo, dużo więcej. Co ja mam to? Kupić przedmioty. A, da, nic nie zrobiłem, dalej żadnej misji nie zrobiłem, okej. Dobra, polecę teraz w te koszmarne kontenery. Tu na pewno coś będzie, ale magiczne mchy jakbym pobiegł. Potężne pompy. Tu. Tu, a potem tu spróbujemy. Zalane żaby. Ciekawe, ciekawe. Słuchajcie, bardzo chętnie też bym sobie pograł z wami, więc jeżeli gracie w Fortnite'a, to serdecznie zapraszam, wyślijcie mi zapro, zapro, zapkę, zaproszenie. I jestem co najmniej dwa trzy razy w tygodniu na pewno na Fortnite'a wchodzę, żeby sobie pograć. No nie powiem, że codziennie, bo codziennie nie jestem, ale jak mogę, to wchodzę sobie. I wtedy na pewno byłoby mi miło, gdybym może z wami nagrał nawet coś. Bo wiadomo, coś się poduczę wtedy od was też, no bo tak ja nie jestem najlepszy w tą grę, a, a na pewno chciałbym być ciut lepszy, natomiast no już wiadomo, refleksu się nie nauczę. A tu czasami refleks jest bardzo potrzebny. Dobra, tutaj widzę, że leci pode mną jakiś gościu. Poleciał tam, dobra, okej. Ja już niestety nie mogę sobie zmienić dalej, muszę lecieć na lotni, tam gdzieś poleciał. Tam wyląduję, o, szybko wylądował. Tutaj gdzieś, na drzewku. Dobra, ja wyląduję na kominie, może nie. Tu, tu wyląduję, to na pewno będą te... O właśnie. Jest broń jakaś, pistolet. No dobra. Jak na sam początek może być, nie to strzel, pistolet strzałkowy taki.
Snajperka? Nie. Karabin. Amunicję poproszę. O, jest safe. Czy tu w tym sejfie coś będzie ciekawego? Ja chętnie sobie coś wezmę. O, trochę długo go otwiera. Złoto będzie pewnie. Jest. Zaliczył mi misję? Zaliczyło, jest! Wreszcie zrobiłem tą misję. Wow. Czy to taka prosta misja? Dobra, tam ktoś strzela, ale ja tam na razie nie idę. Tutaj mam, widzę gdzieś... Gdzie tu jest? Do shotguna jest broń, tak? Tutaj była. Termit jest, ok. Tam ktoś się, że tak powiem, strzela. Dwóch za jednym razem. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, jak to mówią, nie? Słuchajcie. Uuu, wow, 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 wow. To mi się podoba. Słuchajcie, zobaczcie, jaką fajną broń dostałem. Nawet, nawet. Karabin szturmowy. Wolę mieć karabinek. Sorry. Tu jest jeszcze też tu złotko. Złotko mogę wziąć. O, amunicję na pewno. Jest kolejny ten. Przydałoby się tarczę. Dobra, tu jest schowek na ziemię. Czy tu coś wpadło? O, wow. To, to, to sama broń. Dobra, nie chcę tego, mam to już. Mam termit. To mogę iść w sumie, jak mam termit, to bym mógł spróbować napaść na... Napaść na ten. Nie, wiecie co? Czekajcie. Czy to daje też zdrowie tylko, czy też... Nie, tylko daje zdrowie. Szkoda. A przydałoby się... O, ale mnie załatwił. Ze shotguna? Tak szybko? What? Hmm, dobre. Nie, no miał tarczę, miał tarczę. No ja nie miałem tarczy, słuchajcie, i to się tak skończyło, jak się skończyło. Następny mecz za trzy, dwa, jeden. To zagram jeszcze kolejny w takim razie.
A po co on to rozwala, słuchajcie? A, przejście sobie zrobił, tak? No, jak jest bez budowania, to się nie opłaca rozwalać, bo to się tylko przyciąga, przy-, przeciwnik słyszy, że się coś rozwala, więc... Nie jest to chyba dobry pomysł, moim zdaniem. pięćdziesiąt sekund jeszcze do meczyku. No dobra, co my tu mamy? O, palemki jakieś możemy rozwalić. Się nauczyć wreszcie strzelać chyba w tej grze. Kapitan Ameryka. Pyk. Kapitan Ameryka. No tarczę. Nie mam amunicji. No dobra jest ta broń. Ja lubię, ja lubię ten karabin maszynowy, nie? Jeszcze jedno podziękowanie i będę miał kolejną misję zrobioną. Kup przedmiot. Dowiedz się o szczegółach od Zapala w jego kryjówce. Jedynka, czyli tam muszę iść. Tu. Okej, dobra. To pójdę w takim razie do tej kryjówki. Może nie zginę. I kup przedmioty na czarnym rynku też od razu. No dobrze. No nie mam czym kupić, bo nie mam... Chciałbym najpierw na safe jakiś napaść chyba. Już dziewięćdziesiąt osiem tylko graczy jest? To już dwie osoby zginęły tak szybko? What? A, to pod ziemią tam jest. No dobra, okej. To polecę najpierw tu. Zdobędziemy jakąś broń. Tu na pewno, tu na pewno będą się jeszcze... A, tutaj widzę, że ktoś leci. Dobra, tu mamy jakiś zwykły pistolet, shotgun. Czy co to jest snajperka? No. Zbieraj to. O, dlaczego nie chcę zebrać? Mhm. No nie, no ja nie umiem, naprawdę. Kokosa i banana mam. Okej. Są automaty, które można kupić.
Sub-Zero.
Tam był, widziałem. No ale mnie rozwalił raz, dwa, no wiecie co. Aj, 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 dobra. Znowuż, znowuż, że tak powiem, o, zjedz coś, dostałem jakąś tą zadanie, <laughs> zrobiłem. Eee, no Sub-Zero jest fajny, ale po prostu jak się robi z zaskoczenia, jak na wprost, szybko mnie bardzo rozwalił, bardzo szybko mnie rozwalił. No, nie miał jakiegoś fajnego karabinu. No ale cóż. Tak to bywa, moi drodzy, tak to bywa. No Fortnite'a tak dawno nie grałem, to tak właśnie jest, że nie mam wprawy. O, tam się opłacało wziąć chyba ten sondę gdzieś postawić, bo wtedy wtedy podpowiada sonda na pewno. No dobrze byłoby ją tak postawić, żeby ją ukryć jeszcze. Także parę rozgrywek. Raz miałem koronę na głowie, ale ta, że tak powiem, nie wiem, co to jest, ten kilof, to w ogóle nie pasuje do tej postaci. Przynajmniej mi nie pasuje. Dobra, znowuż tak. O. Spróbuję zrobić tą misję, ale trzymaj się. A, wymalowałem kamień, a nieźle. Trzymajcie się. No, lecimy. Lecimy. Ostatnia potyczka to już na pewno jest ostatnia. dwadzieścia sześć na dwadzieścia siedem. No, coś mi bardzo wolno wbija się ten poziom teraz. Mało zadań robię. Znaczy szybko ginę to. To dlatego na pewno. tysiąc trzysta metrów, tysiąc sto metrów zostało do punktu. Ale jedną misję mam. W sumie dwie zrobiłem, bo tak, bo za podziękowanie kierowcy też. Dowiedz się od tego. Dobrze, dowiem się od niego. Mam nadzieję, że się dowiem. Tu są budyneczki. W tych budyneczkach za mną leci dwóch, dwie osoby albo jedna. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, jedna chyba. Czy tu będzie jakaś broń? U góry może być. Jest automat. Dobra, biorę z automatu broń. Nie będę się bawił od razu.
Jest amunicji. Tu jest skrzynka. To od razu bierzemy też broń. Mam dwa shotguny. Powinienem dać radę sobie. Coś jest. Tarcze, tarcze. Ja chcę tarczę. O, kij baseballowy jest super. Dobra, zamiast shotguna. Niech mi podpowiada. Dobra, miał lepszą broń. Miał dużo lepszą broń, bym powiedział. Uuu. Strzelba automatyczna. Bliźniak. To to samo jest chyba, nie? Wziąłem, wymieniłem na to samo. Nie mam tarczy jak zwykle, nie? No dobra, przynajmniej, przynajmniej nie zginęłem. Po raz kolejny. Dobra, idę tam w to miejsce chyba, co... Tu nic nie ma. Moja sonda, że tak powiem, mi tu nic nie wykryło. O, jest coś. Gdzie jesteś, kolego? Dobra, mam go, załatwiłem. Rozwalił mi moją sondę. Te, albo zniknęła, no nie wiem. Bierz amunicję. Lecimy w stronę tego. Pojadę sobie samochodem, może tak, będzie szybciej. I przydałoby się przede wszystkim tarczy. Dlaczego ja nie mam tarczy? Okej, to muszę objechać do góry. Dookoła chyba tą górę. Bo chyba ze złej strony jest ten domek. A w ogóle jest rzeka tutaj, widzę, więc z rzeką. Wow, wow, wow. Nie umiem jeździć samochodami, nie umiem. Tu jest. Tu jest kolega.
Dobra, kolego. Co my tu mamy? Granat. Jest tarcza. Bierzemy kup osłonę. Nawet dwie sobie wezmę od razu. Tego nie kupię, bo nie mam chyba monet. Tak, za mało monet. Dobra, wezmę sobie, ale tutaj można kupić broń? Nie, nie można kupić broni. Karabin szturmowy. To mam. Też mogę kupić, ale nie ten. Czy on mi, że tak powiem, coś tutaj jeszcze... Pistolet mam, dobra. Szczelinę mogę aktywować. Zapytaj o... Chyba sobie aktywuję tą szczelinę, słuchajcie. I jeszcze tutaj wybuchy. Dawaj tą szczelinę. Tam mam dziś jedynkę, tak? Tu mam gdzieś do, do zrobienia z jedynką coś. A, jest safe. Do obrobienia jest safe. Oj, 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 oj. To bolało. Dobra, gdzie jest ten? Gdzie jest wejście do sejfu? Na dole gdzieś tutaj. Skrzynka jest. Skrzynka jest, to jest ok. Tu coś zabudował. Chyba. Karabin snajperski. Tak, tu się tutaj, tu się ktoś, że tak powiem, zaminował. Obrobiony jest safe. Oj, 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 oj. No, pięknie mnie załatwił, słuchajcie. No cóż, tak to bywa. Brawo, gratulacje kolego. No ja się nie popisałem. Jeszcze wejdę do lobby i odbiorę sobie nagrody. Ja nie widziałem, że on tu jest. Znaczy, nie spodziewałem się, że ktoś tu jest, a on wiedział, że ja tu jestem i wziął mnie z zaskoczenia, mógł mnie załatwić od razu. Mogę wziąć, przełączyć też na inną broń, no tą shotgunem, no to nie umiem <laughs> grać shotgunem. Co my tu mamy? Po fałdolce tutaj emotka jakaś. O, nawet ten. I chmurolotka. Chmurolotnia. Dobra, moi drodzy. W tym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie proszę łapkę w górę, a najlepiej gdybyście jeszcze zasubskrybowali mój kanał, bo jeżeli jeszcze tego oczywiście nie robicie, bo to motywuje mnie do dalszego nagrywania. Także Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka, pa pa!